Mateusz Kaniowski, razem ze mną Maciej Kawulski. Witam serdecznie.
Witam po latach.
Chciałem zapytać po latach. Gala w Radomiu właśnie się skończyła. Czy słyszałeś kiedyś taki doping na własnej gali?
Wiesz co, być może zdarzało się, że słyszałem podobny, ale zdecydowanie w takiej obiektywnej skali walczyły dużo większe gwiazdy, więc biorąc pod uwagę to, że tutaj dotyczyło to poniekąd patriotyzmu lokalnego, a poniekąd po prostu takiej radości z tego, że KSW jest ich w mieście, no to zdecydowanie Radom jest numer jeden.
A czy Daniel Rutkowski w pewien sposób zaskoczył cię już pod koniec tego pojedynku? Ani razu nie próbował obalać. Ta pierwsza runda mogła być jego, ale potem już Saladin cały czas przejmował inicjatywę. No i dziwiło to, że on nie robił tego, co umie najlepiej.
Ja ani nie do końca rozumiem twoje pytanie, ani nie do końca rozumiem to, co powiedział Rutkowski w ringu. To znaczy, ja uważam, że on walczył bardzo mądrze, tylko że w pewnym momencie po prostu Saladin się... Cześć tam. Myślę, że Saladin się wkręca w walkę, jest z rundy na rundy coraz lepszy, a Rutkowski wszystko, co miał najlepsze, czyli bardzo logiczny, taki IQ fighting game plan, zrealizował w 2-3 rundy i potem po prostu zabrakło, mi się wydaje, trochę kondycji, a trochę takiej wiary w to, że ten plan będzie dalej spełniał swoją rolę. Natomiast to, co myśmy sobie komentowali przy klatce te pierwsze 2-3 rundy, on przełamywał wszystko to, co Saladin ma najlepsze, więc ja uważam, że to było bardzo mocno rozegrane i dobrze, mądrze, tylko pewnie na walkę trzyrundową, a nie na pięciorundową.
Czy ofensywne zapasy nie są jego najmocniejszą bronią? Bo to o to mi właśnie chodziło w tym pytaniu, że on nie próbował obalać Saladina.
Ja wiem, tylko Saladin to nie jest koleś, który ma coś lepsze i coś gorsze. To jest kompletny zwierzak MMA, który w każdej płaszczyźnie jest dobry. Jest świetny w parterze, świetnie pracuje przy siatce, świetnie uderza i cholernie trudno jest go obalić, więc nie mam takiego poczucia, że coś źle zrobił. Uważam, że dokonując takiego wyboru, takiej troszkę partyzantki, skracania dystansu z zawodnikiem, który ma długi zasięg ramion i uniemożliwianie mu zadawania ciosów z pełną siłą czy kopnięć z pełną siłą, było dobrym rozwiązaniem, ale oczywiście przecież wiesz dobrze, że nie jestem ekspertem.
No jak to? A kto ma inaczej mówić po ekspercku?
Nie wiem. Ty.
Czy jest w ogóle jakiś pomysł na to, jak zatrzymać Saladina? Bo czy już te pomysły się właśnie wyczerpały już tak zupełnie do końca?
Możemy go związać na przykład i nie wypuścić z Radomia.
<laughs> Dwóch na jednego. Pozostałe walki. Michał Pietrzak również zaskoczył mnie tym, że w ogóle nie próbował obalać Tomasza Romanowskiego. Co dzisiaj ci nasi zapaśnicy tak spokojnie?
No, nie wiem, nie. No dla mnie do jednej bramki. No to mi był, widać było to już przed walką. Strasznie zdeterminowany, pewny siebie. Właściwie nie było w jego głowy nawet 10% dopuszczania myśli, że może przegrać. Wyszedł z takim nastawieniem, zmanifestował je, zmaterializował, jest zwycięzcą. Ja raczej widziałem, nie chcę mówić tu o argumentach, bo ta walka W najlepszym wypadku czasami była wyrównana, ale ogólnie, jeżeli by wyjść trochę do szerszej optyki i pokazać w skali rund, to zawsze dla Romanowskiego. No i no co tu dużo mówić, no wydaje mi się, że po prostu w tej walce zadecydowała psychika, takie kompletna wiara i nastawienie, po co się tu przyjechało. Czego nie było po drugiej stronie, no trochę.
Czy Michał Kita zawiódł tym, że nagle tak kompletnie zmieniła się ta jego walka?
Słuchaj, koleś w jego wieku, który wychodzi do klatki w wadze ciężkiej, nigdy mnie nie zawodzi, bo sama decyzja i on jest zawsze świetnie przygotowany. Natomiast rzeczywiście plan, który sobie ułożył, rozłożenie sił na trzyrundowy pojedynek, także pod koniec pierwszej rundy masz sine usta, no to był błąd taktyczny i zapłacił za niego wynikiem walki, ale nie mam ani do niego pretensji, ani nie uważam, że ani nie straciłem do niego w żadnym wypadku szacunku. No jest po prostu taki, to już jest ten sport, no, że jak walka trwa 15 minut, to bądź gotowy na 15 minut. Tym bardziej jak wygrywasz rundę i z nie wiadomo jakiego powodu wygrywając rundę nagle brakuje ci sił.
To jest 10-7, ale Prasel walczy tak, jak się walczyło 20 parę lat temu i to jest zaskakujące, bo to jest też ciekawe to, co on robi.
Piłka nożna może, wiesz, jakieś skille z boiska. Ciężko powiedzieć.
On ma szansę się przebić do tej czołówki KSW i walczyć z dużymi nazwiskami?
Prawdę mówiąc nie sądzę. To, że był wytrzymały na ciosy i to, że był dostając przez całą rundę w głowę trochę bardziej wytrzymały kondycyjnie, że zachowywał się rozsądnie w tym zbieraniu batów, nie predestynuje go do stanięcia w kolejki, na przykład do walki z De Friesem. Uważam, że to nie jest ten poziom, ale też nie chcę nikogo skreślać. Każdy ma prawo mieć gorszy dzień. Ja nie widziałem nawet na wideo żadnej innej jego walki, więc
Puszczamy, puszczamy. Jedziemy, jedziemy, przepraszamy, sekunda.
oceniając to, co wydarzyło się dzisiaj, nie sądzę.
Chciałbym zapytać o Mariusza Pudzianowskiego, czy jego rywal jest podpisany?
Podpisany w KSW czy podpisany na walkę?
Podpisany już na walkę, która ma się odbyć 20 któregoś maja, jeżeli dobrze pamiętam.
Mamy kilka szalonych pomysłów i jeżeli uda nam się je wprowadzić w życie, to będziemy się wszyscy cieszyć.
Ja mam szalony pomysł, widzowie mają szalony pomysł. Denis Załęcki. Ludzie chcą to zobaczyć.
Denis Załęcki. Czy on jest youtuberem?
Nie, Denis Załęcki jest zawodnikiem.
Żartuję. Słuchaj, mamy inny pomysł w głowie.
A taka walka w ogóle nie wchodzi w rachubę?
No myślę, że jeżeli chodzi o następną walkę Pudziana, to nie.
Bo ja też pytam o to dlatego, że Mariusz Pudzianowski porównał go do Kundelka szczekającego, jakby nie było na jego kompletnie poziomie, no a jednak walczył, czy to z Bombardierem, czy z zawodnikami, na przykład z Nikolą. No uważam, że Erko Jun nie ma takiej stójki, jaką ma chociażby Denis i nie byłby w stanie tak zagrozić, więc widząc, co chcą kibice, zacząłem się mocno nad tym zastanawiać, czy KSW nie doprowadzi do takiego starcia.
Słuchaj, no Bombardier, jak się okazało, nie jest aż takim czarnym koniem, jak nam się <laughs> wydawało, w związku z czym nie wiem, czy to jest dobry przykład. Słuchajcie, no Pudzian, Denis Załęcki nie, na ten moment, także
Puszczamy, puszczamy.
no nie wiem, co mam więcej powiedzieć. No nie, to nie jest ta walka.
A możemy przybliżyć, z kim ma walczyć Mariusz Pudzianowski?
Nie. Na ten moment nie, możemy tylko powiedzieć tyle, że to będzie ciekawe.
No niestety, czasem tak bywa, nie?
Strasznie się rozpychają ci katmeni.
Dobra, my rozmawiamy dalej.
No.
Tak, czyli nic kompletnie nie możemy zdradzić.
No, tylko tyle, co dzisiaj zdradziliśmy, no, że mogę tylko tyle powiedzieć, że te pomysły, które chodzą nam po głowie, są nietuzinkowe, niebanalne i na pewno mainstreamowe.
Patryk Kaczmarczyk wyskakuje z oktagonu i krzyczy coś do Macieja Kawulskiego, uśmiechnięty, zbijacie żółwia. Czy możemy się dowiedzieć, co to się tam działo?
Groził mi bardzo i ponieważ to były groźby karalne, zastanawiam się, czy nie zgłosić tego na policję. Jeszcze się zastanowię i dam wam znać.
Prosił o rewanż z Robertem Ruchałą, zgaduję.
Tak.
I?
Myślę, że to jest ciekawa opcja. Po tym, co dzisiaj pokazał, zasłużył nawet na dwie szanse na rematch.
Też mi się tak wydaje. Dobrze, bardzo dziękuję za ten
Trzymajcie się cieplutko, bardzo wam dziękuję. Pozdrawiam wszystkich fanów portalu...
portalu. Wcale nie portalu.
Nie, a ja, kanału jakiego?
Kanału. Mojego.
Twojego. Wszystkich fanów twojego kanału.
Mateusz Kaniowski, hej.